Dzisiaj zaintrygowani arcykapłani i starsi kwestionują potężną i energiczną władzę, jaką wykazywał Jezus Chrystus. Już od dawna Księga Powtórzonego Prawa nie obiecywała króla Izraela i świata, nowego Dawida, ale nowego Mojżesza. Oznacza to, że zapowiadano proroka z takich, którzy byli tylko w Izraelu, nie wróżbitę przyszłości, ale kogoś, kto ukaże oblicze Boga, a tym samym drogę, którą powinniśmy podążać. Codzienna modlitwa. Dzisiejsza Ewangelia zachęca nas do rozważenia dwóch aspektów osobowości Jezusa – sprytu i autorytetu. Zwróćmy uwagę najpierw na spryt. On dogłębnie zna ludzkie serca, zna wnętrze każdej osoby, która się do niego zbliża. A kiedy arcykapłani i dostojnicy ludu zwracają się do niego, pytając złośliwie, jakim prawem to czynisz? Jezus, znając ich fałsz, odpowiada im innym pytaniem. Skąd pochodził chrzest Janowy? Z nieba czy od ludzi? Nie wiedzą, jak mu odpowiedzieć, ponieważ jeśli powiedzą, że pochodził od Boga, zaprzeczą samym sobie, ponieważ nie wierzyli w Niego, a jeśli powiedzą, że pochodził od ludzi, narażą się ludowi, który uważał go za proroka. Znajdują się w ślepym zaułku. Przebiegle Jezus jednym prostym pytaniem obnażył ich hipokryzję. Pokazał im prawdę. A prawda zawsze jest niewygodna. Sprawia, że się chwiejesz. My również jesteśmy wezwani do posiadania przebiegłości Jezusa, aby obalić kłamstwo. Tak często dzieci ciemności wykorzystują całą swoją przebiegłość, aby zdobyć więcej pieniędzy, więcej władzy i więcej prestiżu, podczas gdy dzieci światłości wydają się mieć nieco uśpioną przebiegłość i wyobraźnię. Tak jak człowiek świata wykorzystuje swoją wyobraźnię w służbie swoich interesów, tak my, chrześcijanie, musimy wykorzystywać nasze talenty w służbie Bogu i Ewangelii. Na przykład, kiedy spotykamy osobę, która źle mówi o Kościele, co zdarza się często, jaką przebiegłością potrafimy odpowiedzieć na negatywną krytykę. Albo w środowisku pracy, w przypadku kolegi, który żyje tylko dla siebie i ma wszystkich gdzieś, jaką przebiegłością potrafimy odpłacić dobrem za zło? Jeśli kochamy go tak jak Jezus, nasza obecność będzie dla niego bardzo niewygodna. Jezus sprawował swoją władzę dzięki głębokiej znajomości ludzi i sytuacji. My również jesteśmy powołani do sprawowania tej władzy. Jest to dar, który pochodzi z góry. Im więcej ćwiczymy się w porządkowaniu naszych spraw, drobnych spraw codziennych, tym lepiej będziemy potrafili wskazywać drogę ludziom i zarządzać sytuacjami dzięki natchnieniom Ducha Świętego. Zostań z Bogiem.